Witajcie w dzisiejszym odcinku na naszym kanale YouTube. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, o którym możemy obserwować przeloty Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, jak i również satelity USA 267, który ostatnią nocą był bardzo jasny. Pokażę Wam również, o której i gdzie możemy obserwować kometę C/2020 F3 NEOWISE. Czyli wszystkie tutaj wyliczenia na przeloty i na kometę będę robił na Warszawę. Czyli pierwszy przelot ISS rozpocznie się o godzinie 21:56 na wysokości 10 stopni, azymut 274 stopnie. Tak. Maksymalna wysokość zostanie osiągnięta o 21:59 na 74 stopniach, na azymucie 190 stopni południe, a ISS wejdzie w cień Ziemi o 22:03 na 10 stopniach, na azymucie 105 stopni, magnitudo minus 3,8. Tutaj widzicie również przelot ISS, czyli tutaj obok Księżyca wschodzi i tutaj widzicie dokładny przelot. Następny przelot ISS o godzinie 23:33 będzie wtedy na 10 stopniach nad horyzontem, azymut 271. Natomiast ISS wejdzie w cień Ziemi o 23:35 na wysokości 29 stopni, na azymucie 221. Wielkość tego przelotu minus 2,7 magnitudo. Tutaj też widzicie trajektorię przelotu, czyli tym razem ISS wejdzie w cień Ziemi od tej strzałki tutaj, czyli niebieska linia oznacza, że ISS będzie w cieniu Ziemi. Wyszukaj satelitów. Teraz USA 267, czyli ten satelita był wczoraj bardzo jasny. Myślę, że warto na niego dzisiaj też zapolować. Czyli na 10 stopniach ten satelita będzie o 22:01 na azymucie 72 stopnie. Maksymalna wysokość zostanie osiągnięta o godzinie 22:08, wynosić ona będzie 61 stopni, na azymucie 354. Widzicie tutaj trajektorię przelotu niedaleko Gwiazdy Polarnej, łatwo go będzie zlokalizować. Natomiast nie wiem, czy zauważyliście, ale ten satelita lata z wschodu na zachód.
Następny przelot tego satelity będzie o 23:44, wtedy również będzie na 10 stopniach, na azymucie 95 stopni. Maksymalna wysokość 68 stopni dla tego przelotu zostanie osiągnięta o 23:50 na 14 stopniach azymut. Widzicie również trajektorię przelotu, czyli ten satelita wzniesie się na poziomie Marsa, tutaj przez Cefeusza, Małą Niedźwiedzicę, Gwiazdozbiór Smoka i Duży Wóz. Czy będzie następny przelot? Tak, jeszcze będzie jeden, jeszcze dwa. Czyli następny przelot o godzinie 1:27 na 10 stopniach wtedy będzie, na azymucie 131 stopni. Maksymalna wysokość 69 stopni zostanie osiągnięta o 1:33 na azymucie 214. Aha, zapomniałem Wam pokazać trajektorii. Czyli tak wygląda trajektoria. Gwiazdozbiór Herkulesa tutaj. Najpierw Orzeł, Lutnia, Herkules, niedaleko Korony. Następny przelot USA 267 będzie o 3:12 na azymucie 179. Wtedy USA 267 będzie na 10 stopniach. Maksymalna wysokość zostanie osiągnięta o 3:17. Wtedy wynosić ona będzie 25 stopni nad horyzontem na azymucie 232. I to jest wszystko co do tego przelotu. Czyli w takim razie zrobiliśmy wszystkie przeloty, tak mi się wydaje. Tak, bo ISS robiliśmy i to też, a Starlinków 8 nie ma, jeszcze mogę się upewnić. Czyli to jest 1000... Kurczę, zapomniałem. Zaczekajcie chwilę. Dosłownie sekundkę. 1496 na przodzie. No, brak nadchodzących przelotów, czyli na razie nie ma. Przejdziemy w takim razie do komety C/2020 F3 NEOWISE. Tutaj, czekajcie, tu Stellarium. Czyli póki nam się... Aha, otworzyło się. Dobra, czyli jeszcze raz sprawdzę, czy to na pewno jest na Warszawę. Tak, ok. Czyli kometa C/2020 F3 NEOWISE. Zejdziemy osią czasu na 22. Czyli widzicie, że kometa znajduje się tuż pod dużym wozem.
O 22 kometa będzie na 304 stopniach na azymucie, na wysokości nad horyzontem 27 stopni. 23:02 kometa będzie na 19 stopniach nad horyzontem, na azymucie 313 stopni. O północy kometa będzie na 13 stopniach nad horyzontem, na azymucie 323 stopnie. O pierwszej nad ranem 8 stopni nad horyzontem, na azymucie 333. O drugiej już jest świt, ale jeszcze można, czyli będzie ona wtedy na 5 stopniach nad horyzontem, dosyć nisko i na azymucie 344. O trzeciej nad ranem 3 stopnie nad horyzontem, 355 stopni azymut. I to wszystko. Czy coś jeszcze? Aha, tak, bym zapomniał. Obserwujcie kometę, póki już jest ciężko widoczna, ale póki jeszcze jest widoczna, do obserwacji naprawdę polecam wyjechanie za miasto. No i niedługo nam przeszkodzi w obserwacji Księżyc, który 27 lipca będzie w pierwszej kwadrze. No i później już będzie rósł aż do pełni i wtedy na pewno jej nie zobaczymy, więc zostały nam ostatnie dni z tą kometą. Dzisiaj taki format wideo, bo mam do dyspozycji tylko telefon, tak na szybko dzisiaj. Jutro szykuję nową serię odcinków. Dziękuję wszystkim za obejrzenie dzisiejszego wideo. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i do subskrypcji kanału. Zapraszam również do dołączenia do grupy Starlinki. Życzę wszystkim pięknego i bezchmurnego nieba. Cześć.